Macie już plany na lipiec? Bo wielkimi krokami nadchodzi tegoroczny Master Truck, który odbędzie się od 14 do 16 lipca. Setki ciężarówek, pokazy, konkursy i dobra zabawa to znaki rozpoznawcze zlotu. Ponad 100 tysięcy zwiedzających będzie jak co roku obchodzić to święto transportu. W luźnej atmosferze przyjemniej odwiedzać stoiska wielu firm prezentujących swoje produkty i usługi. Gdy ty będziesz fascynował się stuningowaną ciężarówką lub stroboskopem, twoi bliscy będą mogli oddawać się swoim pasjom i rozrywkom. Wesołe miasteczko, wyścigi samochodowe, przejażdżki pojazdami militarnymi, liczne punkty gastronomiczne i sklepy czekają na nich. Dlatego na Master Trucka zabierajcie całe rodziny, tu nikt nie będzie się nudził. Nie musisz być transportowcem lub znać się na samochodach. Tu nikt nie pyta o twój wiek, zawód, zarobki czy wykształcenie. Przygotowujemy dla ciebie miejsca parkingowe, pole namiotowe, zaplecze sanitarne, a także punkty pierwszej pomocy. O twoje bezpieczeństwo zadba armia ochroniarzy i patrole policji. Każdego dnia będą się odbywały konkursy, w których będziesz mógł wziąć udział i zdobyć cenne nagrody. Będziesz miał okazję zrobić setki zdjęć z najpiękniejszymi ciężarówkami z całej Europy. Będziesz mógł ich dotknąć, a nawet wejść do kabiny, jeśli właściciel na to pozwoli. Uwaga! Nie wchodzimy do szoferek bez pozwolenia, nie wchodzimy w butach. Zlotowa scena będzie każdego dnia miejscem koncertów i to nieprawda, że wystąpią tylko zespoły country. Rock, pop, dance i wiele innych gatunków muzycznych porwie Was do tańca i zabawy. W tym roku wystąpi m.in. Kuba Folwarczny z zespołem, laureat 31. Zimowej Giełdy Piosenki. Ekipa programu Na Osi, będąca jurorem giełdy, doceniła artystę nagrodą w postaci występu na zlocie Master Truck. Bonusem będzie dla nich występ w telewizji, w relacji ze zlotu, a dodatkowo powstanie teledysk. Będzie czego słuchać i co oglądać. Na placu przed głównym namiotem też będzie się działo. Będzie czad. Dosłownie i w przenośni, gdy zadymią opony Renault Madrex lub gdy jakiś motocykl pofrunie w powietrze. To trzeba zobaczyć osobiście. Już się podoba? Wiadomo. Dlatego bierzcie kalendarze w ręce i zapisujcie. 19. Międzynarodowy Zlot Pojazdów Tuningowanych Master Truck, 14-16 lipca, Polska Nowa Wieś koło Opola. Czekamy na Was. Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck, Opole, 14-16 lipca.